Siemanko, tu Irokez Hunter, a to będą wymianki.
Irokez Hunter.
Moi mili, tu już czeka paczka do unboxingu, ale zanim się za nią wezmę, to mam coś jeszcze innego. Ostatnio na polowaniu z Biedronek chyba? Tak, z Biedronek. Mogliście widzieć i powiedziałem, że dostałem taką paczuchę w prezencie od Gocław Testuje. On też nagrywa Hot Wheelsy między innymi i ma dla was fajny konkurs, a przy okazji ja tam napisałem do niego, zrobił coś dla mnie. Już zerknijmy, co tutaj może być. Najpierw coś takiego, już to rozpakowuję. Wow, patrzcie, jaki czad. Volkswagen Transporter jako bombka wiezie choinkę, ale mega to wygląda, taki zimowy klimat. No bardzo fajne, bardzo mi się podoba i przypruszony śniegiem nawet samochodzik, auto. No naprawdę ładne wykonanie. Tak się składa, że ja mam choinkę już w domu przystrojoną, więc za chwilę sobie powieszę to na choineczkę i wam pokażę, jak to się prezentuje. Ale tam coś było jeszcze. Co to może być? Co to może być? No już otwieramy. Ładnie zabezpieczone. Widać, że jest to jakaś ramka. Ale jaka ramka? No kurczę, Nordschleife, Nürburgring. O, widać, jak się świecą moje lampki już w pokoju. Mega błysk jest tutaj, więc coś takiego dostałem, naprawdę fajne, można sobie postawić. Tu akurat z tego co poznaję mamy Matchboxa, ale naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Bardzo mi się podoba, na pewno sobie gdzieś to ustawię. Bardzo Ci dziękuję. Wpadajcie do niego, on głównie TikToki nagrywa i ma tam konkurs z dwoma Japończykami. Jest Supra, jest R35 do wygrania, więc podlinkuję Wam to i taka rameczka w tym stylu będzie dla Was. Nawet tamte japońskie mi się wydaje są trochę ładniejsze. Fajniej to jest jeszcze zrobione, chociaż tej nic nie ujmuje, naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Więc na końcu jeszcze Wam wrzucę, jak to się tam prezentuje, bombka na choince i tak dalej, a my przejdźmy do głównego tematu tego odcinka. No i wjeżdża ta paczka, już ją otwieram. Tylko od razu Wam mówię, że ja z tej paczki dzisiaj wyciągam tylko jeden konkretny model, który mnie najbardziej interesuje. A już Was zapraszam na następny odcinek z wymianek i tam oprócz reszty zawartości tej paczki będzie jeszcze druga paczka, więc będzie co oglądać, a dzisiaj jest taki model, że myślę, że sam on jeden na odcinek zupełnie nam wystarczy. Dobra, ja to sobie wyjmę, czekajcie chwilę. No i patrzcie, co mam na wymianę od Zaziego. Ja już to wyjmuję z protektora. Trzeba pierwsze luknięcie sobie zrobić. O, delikatnie. Bez protektora, później już będzie u mnie na półce w protektorze. Tak, zamieniłem się STH. Mamy Fiata 500D Modificato w wersji STH. No ślicznie się ten złoty lakier mieni, naprawdę super jest te kółeczko. Takie fajne, malutkie do tego auta pasuje. Biała obwoluta, taka ramka też pasuje do tej felgi. Mamy literki TH, Jest lakier Spectra Flame, no i mamy złoty znaczek, no i kółka już wspominałem z gumową oponą, to akurat bez bieżnika, ale takie śmieszne małe kółeczko, no naprawdę. Od razu mam pod ręką drugi do porównania, proszę bardzo, tu mamy zwykłą wersję, no i widać różnicę na pierwszy rzut oka, tak, no te kółeczko, no a lakier najbardziej się rzuca w oczy, no tu taki płowy ten żółty, a tutaj złoty Spectra Flame, mega to wygląda, tak się od dołu prezentują. Nie no, Zazi, dzięki za tą wymiankę, naprawdę jest to śliczne auto. Marzyłem wreszcie, żeby kiedyś mieć złoty Spectra Flame. Tak mi się podoba, tak się pięknie mieni. Ogólnie te lakiery w STH się ładnie mienią, no ale złoty według mnie jest najładniejszy, no i do tego jest to Europejczyk. Naprawdę fajne auto, a ja już pokazuję, co ja Zaziemu za niego dałem. To sobie odłóżmy tu. A ja się zamieniam swoim Pajero, też w wersji STH. Akurat tak się fajnie składa, że Zazi uwielbia Japończyki i zbiera właśnie Japończyki, a ja Europejczyki, więc wymieniliśmy się. No myślę, że taka epicka wymianka STH za STH, pierwsza w moim życiu. Ten też jest naprawdę śliczny. Jeszcze raz dziękuję chłopakom z auta164.pl. Nie widziałeś filmu, to zerknij, jak robiłem unboxing i właśnie tam mi podarowali taki model. Mam nadzieję, że się nie obrażą, że ja go wymieniam. Ja już go nie będę wyjmował z tego protektora, żeby Zaziego nie denerwować, bo jest w stanie idealnym ten kartonik. A tu macie tylko szybko porównanie. Też jaka jest mega różnica. Tu nie ma takiej różnicy w lakierze, jak w tym Fiacie, no tu od razu widać. No ale po kółku, no myślę, że jeszcze większa różnica. Szczególnie, że w tym zwykłym mainie jest biała felga. Tutaj już mamy nie dość, że ładniejszy kolor, to tutaj gumowa opona. No i widać literki, mamy tutaj TH na drzwiach, więc mega, nawet jest seria Japan Imports, wszystko się zgadza. Te lecą do Zaziego, te zostają u mnie. Ja jeszcze Wam pokażę przy okazji, zrobimy sobie porównanie jeszcze mojego trzeciego STH, no bo ja posiadam jeszcze, jak większość z Was mnie ogląda pewnie wie, posiadam jeszcze Seka AMG, też jest wersja STH. Tutaj za to literki mamy z tyłu na klapie TH, takie mniejsze są, ale też jest Real Rides, gumowa opona, naprawdę fajny model. Tutaj kolorystycznie podobne były, jak leżały u mnie, no ale ten złoty, zabierajmy Pajero, on już idzie do Zaziego, a teraz możemy sobie porównywać te dwa. No i taka wymiana, to mi się podoba, no. Dla takich wymianek nic nie robiłem. <laughs> Dobra, w tym filmie to tyle. Ja Wam jeszcze pokażę, jak ta bombka się prezentuje i zapraszam już Was, tak jak mówiłem, na wymianki jutro, bo otwieramy resztę kartonu od Zaziego, plus jeszcze jeden bardzo ciekawy karton z modelami będzie, więc trzymajcie się, patrzcie, jak wygląda ta bombka, na dole link do naszego Discorda i subskrybujcie, jak chcecie więcej takich filmów. Tymczasem na razie.